Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie z tej strony Xizer i to jest w kolejnym odcinku na kanale z Phasmophobii, tak. Na Tanglewood Drive dzisiaj sobie zagramy na trybie koszmarnym, jak zawsze to robimy. Bardzo ładny odzew wasz, jeżeli chodzi o Phasmo. E, prosiliście o więcej kontentu z Phasmophobii na kanale, także ja wam go po prostu dostarczam. E, od razu mówię tak, <coughs> przepraszam, ciągle jestem chory. Jeżeli chodzi o live'a dzisiejszego, dziewiętnasty raczej go nie będzie, dlatego że po prostu mam troszkę do pomagania w domu przed Sylwestrem i tak dalej i tak dalej, także wątpię, że raczej się wyrobię z tym wszystkim, yy, więc yy, raczej wątpię, może w poniedziałek zrobimy jeszcze live'a jakiegoś tam, ale dzisiaj wątpię, że jest to realne, także nie szykujcie się dzisiaj na live streama, yy, bo po prostu robota w domu, moi drodzy, także wiecie, jak to jest. O Boże, przepraszam, wziąłem to, a chciałem I M F-a. No, także witam was serdecznie na Phasmo. Live'ów nie ma, ale odcinki jak zawsze, moi drodzy, są. Także możecie zostawić lajkensa w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze jej nie zostawiliście. A lubicie content Phasmo, lubicie content takich horrorowych gierek jakiś i tak dalej i tak dalej, moi drodzy. No dobra, mamy Tanglewood, zobaczymy, czy nam się uda Bonera znaleźć tym razem, moi drodzy, bo ostatnio było ciężko z tym Bonerem, ale gierka była też całkiem przednia, muszę przyznać. Czego nie da się ukryć. Chodźmy może najpierw włączyć bezpieczniki, a nie jak głupki. Bo jednak jest to tryb koszmarny, więc fajnie jakbyśmy się... Okej, bezpieczniki są... Yy... Tak, są w piwni. Dobra. Lecimy na pełnej. Okej, zerknijmy na szybko przy okazji, czy nie ma tu... O, proszę bardzo, moi drodzy. Jest tutaj Boner. Tutaj jest hide spot w razie co. Także też spoko. Bardzo, bardzo, bardzo miło. Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Okej. Oj, sorry. Siup. Dobra, a więc, yy, jeżeli chodzi o Cursed Object, yy, lustra tam nie ma do przodu. Może jest laleczka, co? Okej, laleczki też nie ma. Hello, are you here, ghost? Can you give me a sign? No dobra, zobaczymy zaraz. Może jest tarot card, co? Może karty tarota. Siup. Yes, indeed. No dobra, karty tarota. Może przy... wiecie, przy, przykontentujemy troszeczkę. Zaraz. Dobra, myślę, że zróbmy to. Chodźmy po smudge'a raczej, żeby głupio nie zginąć. Co jak co. O, okej, nieważne, moi drodzy. Raczej na razie jednak nie zrobimy kontentu, ponieważ dotknął szafę, tak? Tutaj, tak. Okej, dobra, y, chodźmy szybko po y, ultra, ultrafiolet, żeby zobaczyć, czy nie ma odcisków palców. No, ale wczoraj byłem, moi drodzy, u tam y, przyjaciela swojego super ekstra odlotowego, pana Kingslayera, sobie posiedzieliśmy na spokojnie. Było git good, weźmy sobie to. Także dlatego live'a też nie było dzisiaj, też nie było po prostu przygotowania, muszę też mamicie swojej pomóc. Nie chcę być, wiecie, jakimś tutaj wrednym synem. I M F pięć? Nie, I M F trzy, okej. Where is direction? Here?
Okej, teraz zapalił światło, czyli na pewno to nie jest Mara. To myślę, myślę, że nas możemy sobie wykreślić yy, no problemo. No dobra, dajmy tutaj książkę. Yy, Okej, spytajmy. Are you here?
That was taken away.
Okej, okej, taken away. Are you friendly? How old are you? How old are you? Hello. Okej, na pewno jest Spirit Box. Mamy tyle. Okej, na pewno nie jest to Onichan, moi drodzy. Dobra, okej, zapalmy wszystkie światła. Wiemy, gdzie jest to lokacja. Raczej nie będziemy musieli korzystać z y, Tarota, na szczęście. Bo Tarot to jest Suicide Mission zazwyczaj, jak dobrze o tym wiemy. Weźmy pillsy, wiadomo, nie chcemy zginąć. Krucyfiks, to temperatura. Zaraz weźmiemy kamerę na spokojnie, wszystko po kolei. Albo nie, najpierw weźmy sól, żeby nam pan kolega nie uciekł stamtąd na pewno. Bo nie chciałbym, żeby się gdzieś przemieszczał. Jest to tryb koszmarny, a sól mega kontruje, pamiętajmy o tym. Yy, dajmy tą sól na dwa, tak właśnie sobie może tak i tak, dobra, i stąd na pewno wtedy nie wyjdzie. I weźmy, nie wiem, czy on jest bardziej w pokoju dziecięcym, czy co, ale na razie rozstawmy to tutaj. To rozstawmy też tak yy, tutaj. Yy, aha, czy kolega się już przemieścił właśnie? Are you kidding me? No man, it can't be real. Bierzemy Spirit Boxa i idziemy się tam zapytać. <coughs> Chyba już zdążył uciec, niestety. Are you here?
Taken away.
Okej, thank you. No nine, okej. Kolega już się przemieścił. Niemiło z jego strony, także nasza sól tutaj gówno dała. Tak właści-, tak właściwie. Także niemiło, dobra. Idziemy się rozstawić tutaj w takim razie. Siema bałwanik. Dobra, dajmy tutaj yy, projekt... O, zgasiła światło. Projektor. Dobra, chodź po sól teraz, bo no jest przypał troszeczkę. Nie spodziewałem się, że tak szybko kolega potrafi zmienić sobie lokację, nie? Ogólnie wow. Jestem troszkę w szoku. Weźmy to, weźmy kamerę szybko, siup, halo, dziękuję. I termometr, który i tak leży tutaj na początku właśnie wana. Ale zróbmy tak. Dobra, jest w łatwiejszym miejscu do zlokalizowania. Wiemy, że jest tutaj, więc zamknijmy go. Eee... Halo, co to był za rzut tutaj, tak? Nie. Excuse me? Can you give me a sign? What the fuck? Ej, o ty, patrzcie to, to nie jest jakiś... What the fuck? Kurde, proszę państwa, to jest susi troszeczkę.
Albo to był taki range, albo jest to po prostu Twins, który jest niemożliwy, aha. A ja Spirit Boxa wykreśliłem, miałem zaznaczyć, ty, okej, wybaczcie. Okej, no odciski y, stópek raczej są niemożliwe, ale pamiętajmy, że jest to też... Aha, zgasił światło, okej, wiemy, że nie Onichan. Spoko, no dobra, okej. Moi drodzy, y, jestem y, trochę w szoku, nie ukrywam. A fuck. Nie zrobiłem zdjęcia ducha, więc to nie jest fantom, ale... The fuck, co tu się dzieje? Are you here?
Get away.
Get away, no spoko, zaraz, koleżanko. Are you here? Are you close?
Get away.
Um, Okej, well, y, trochę jestem confused, moi drodzy. Nie wiem, co się odpieprza w tej gierce. No czekajcie, zobaczmy najpierw tutaj, czy nie ma żadnych orbów przede wszystkim. Ale chyba nie widzę żadnych orbów, ale tam ewidentnie dotyka. Gdzie jest mój E M F? Bo ja się pogubiłem już trochę, wybaczcie, ale... What the fuck, man? Nie wiem, gdzie jest E M F, ale jednak jest tam. Ale tu też step, no ma duży range strasznie, kolega. Boże, co tu się dzieje? Nie wiem, gdzie jest E M F. Rzuciłem go, nie wiem gdzie. Idziemy po E M F-a szybko. Ja pieprzę, co to za gra dzika? Dobra, zróbmy zdjęcie soli na pewno. Lubi gasić, ewidentnie. Don't do this, man, please. Oj, zobaczcie, alarm mi gra. Okej, okay, czy są tu jakieś orby? No nie widzę orbów, no. What the fuck? Okej, miałem Wixa jakąś, widziałem tam kogoś, ale to mi się już wydaje po prostu. Holy moly. No jest to ciekawe, naprawdę, co tutaj się dzieje. Nie wiem, o co chodzi. Krucyfiks nie, wezmę pilsy dwa na pewno, bo dziwnie, dziwnie, dziwnie ta gra się prezentuje po prostu. E M F, druga książka. Nie wiem, jestem skłonny na razie do Twinsów, ale może po prostu to jest range, bo jest blisko tego, to może tam wychwytuje, nie? Jest to możliwe. Palmy światło. Tutaj rzucił czymś, nie wiem nawet. Nie, tutaj. Are you here? Tak, rzucił tym, no dobra. Dajmy na razie tutaj w kiblu też to. Dajmy projektor w kiblu na razie też, okej, zgaśmy to. Światełko i teraz tak, czy tutaj jakieś orby? W kibelku? Raczej nie widzę. Rozstawmy może od tej strony bardziej ten projektor jakoś tak. <coughs> Oj, wybaczcie. Może tak?
Może coś zobaczymy, będzie nam dane. Jej wyjebane, a będzie ci dane, jak to się mówi. Can you give me a sign? Hello? Chodźmy po smudge'a, bo je, trochę się cykam ogólnie, nie powiem, ten duch mnie troszkę przeraża. Co tu się dzieje, naprawdę. Także weźmy sobie smudge sticka. Jakie poboczniaki tutaj mamy? I tak Perfect Investigate jest niestety już niemożliwy, ponieważ yy, zrobiłem zdjęcie jednogwiazdkowe, także niepocieszające, jak chciałem zrobić zdjęcie ducha, także sadgę troszkę. No ale cóż, dobra. Posmadżujmy, ile E M F? E M F trzy. Okej, tutaj. Patrzcie, się nie zalicza to. O, tu się zaliczyło, czyli on bardziej tutaj egzystuje chyba. Okej, okej. Spoko. Przenieśmy projektor bardziej tu w takim razie. Skoro on bardziej tam jest aktywny. Przynieśmy też drugi projektor. I krucyfiks przede wszystkim. Myślę, że byłoby bardzo dobrym pomysłem to. Okej, yy, zaraz to zrobimy. Napalmy najpierw światło, żeby psycha nam nie siadała głupio. Yy, krucyfiks pierwszy jest, nie wiem, gdzie ustawimy tutaj. Okej, kolego. Lubisz się bawić ładnie, widzę. No U V albo jest po prostu tutaj ewidentnie... Gdzie jest kamera moja? Okej. Mamy chyba wszystkie foty już, co? Tak jest, dobra. Okej, jeżeli chodzi o freezing tutaj jakikolwiek, zaraz się przekonamy. E M F dwa. No jest to raczej ogólny obszar. Ale tu w kiblu jest dwadzieścia jeden stopni. Także nie na pewno kibel, jest to bardziej korytarz tutaj, no. Tak jest. What the fuck? Hell no, man. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Nie wiem, bo ja pieprzę. Tu, to jest dym jakiś niesamowity, moi drodzy, naprawdę. Co tu się odpieprza? Ej, dajmy tutaj może. On jest aktywny bardzo. Tyle mam do powiedzenia, nie? Nie wiem, dajmy tutaj ten projektor może. Ale jak on dotyka, ty, to jest dotykacz jakiś to, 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 totalny, nie wiem. Hello? Weźmy Gagriego dla kontentu. Gagri, Gagri. Iś. Gagri, Gagri koło jednego, koło drugiego, romantycznie. Can you write something on the books, please? Can you do it? Dobra, gdzie jest smudge w razie co, bo ja nie chcę zginąć. A, ja spaliłem smudge'a, dobra, idę po smudge'a, pieprzę to. Czekajcie, rozstawmy tutaj to. Kamerę w sensie. Zobaczmy, bo on naprawdę ma niesamowitego range'a, kolega, ogólnie rzecz biorąc. I cie-, ciekawie działa, naprawdę. Ciekawie działa chłop. Pillsów już nie mamy, więc też nie fajnie. Drugi krucyfiks myślę, że bardzo z chęcią wezmę. Czy my coś tutaj zdążymy zauważyć w wanie? Byłoby miło, bo naprawdę póki co to Investigate jest ciężki. Mamy tylko jeden dowód, czym jest właśnie Spirit Box.
Tylko jedna kamera jest, więc też tak średnio. No ale projektora nie widzę zbytnio. Karamba, moi drodzy, nie wiem. Wiecie co, odłóżę ten krucyfiks, póki co weźmy drugą kamerę. <coughs> No dobra, będzie to ciężkie. Myślałem, że szybciej to nam zajmie. Nie będę ukrywał, ale... Światło zgasił. Nie wiem, czy w całym domu, czy... A, to idziemy już włączyć zaraz. Pytajmy jeszcze, czy on na pewno tutaj jeszcze jest. Are you here?
From behind.
From behind, super. Dobra, chodźmy włączyć sobie światełko, bo... Nie mam zamiaru siedzieć po ciemku. No dobra, nie wiem, czy dostaniemy drugi dowód. To jest naprawdę ciężki investigate. Naprawdę ciężki investigate, moi drodzy. Okej. Can you write something on the book? Hello, please do it. Oho. Kolega ma głowę wykręconą, niemiło. Nie wiem, jaki dowód. O, no drzwi dotyka jak popieprzony, tyle wiemy, nie? Ech. <coughs> No Hunt nam trochę zdradzi, bo D O na pewno, no nie pewnie. Mimik, yy, no nie widzę orbów nigdzie, więc to jest problem. Że nie jestem w stanie do, do, dojrzeć żadnego orba, nie? Ani w tym pokoju, ani w tym pokoju. Tu jest teraz freezing w ogóle? Nie, tu jest ogólnie ten freezing taki, wiecie. Całodobowy freezing. Okej, termometr. Jak tu się temperatura? jeden dziewięć, okej. Myślę, że już dawno w książce by zapisał raczej, nie? Bo to... Bo to raczej się nie, nie, nie godzi aż. U V nie wiemy. U, U. Boże, holy fuck, man. E M F cztery, tak? Tylko. Why are you that angry, man? Kurde, no proszę państwa, tu jest dym, no ale E M F cztery tylko. No dobra. Jeden stopień. Będzie freezing czy nie? Byłbym, był, byłbym wdzięczny za freezing już. Dobra, dajmy ten projektor lepiej tutaj jednak, bo on, wiecie, tak ręczem chyba jednak głównie tu występuje. Hello. O, nie wiem. Can you give me some evidence, bro? Can you write something on the book, please? No, orbów nie widać. Nie wiem, nic nie widać, moi drodzy. Naprawdę jest to ciężkie. No ale to jest tryb koszmarny, miejmy to na uwadze, nie? Jakby to, to jest logiczne. Goryo jest możliwy? Nie, więc projektor jest też tak, kurczę, trochę niewidoczny. Jest to dość podchwytliwe takie, naprawdę. No ten freezing właśnie nie wiem, jak on będzie działał, wiecie, bo niby go jest, ale niby... Oho. To nagle w pokoju dzwonisz, jo? Nie wiem, ty, what the fuck.
Książka nie. E M F na razie nie wiadomo. Chyba trzeba liczyć na Hunta, moi drodzy. I tyle. Hello, can you write something on the book, please? Where are you? Are you here? Dobra, nie wiem, no. Are you here still? Are you close? How old are you? Huh? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you here? Where are you? Are you friendly? How old are you? Aha. <coughs> Tą szafę dotknął sobie. Daj może tą książkę gdzie indziej, co? Tak tutaj może. Albo tu. Hmm. Ale patrzcie, jakie ma działanie. Nie wiem, czy to nie Twinsy. Are you here? Patrzcie, widzicie? Kurczę, no nie wiem, ty. I have no fucking clue, man. Siup. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ty. Jest to ciężki investigate, moi drodzy. Ciężki investigate. Jestem w szoku. Mówię, dobra, nagram się Phasmo elegancko. A tutaj no. <coughs> Oj, to nie Hunt, dobra. Uff, goddammit. E M F ile? Cztery, no nie, nie wiem, nie dojdzie chyba. Chyba to nie jest E M F, mi się wydaje. Już dawno chyba E M F by był, mi się wydaje. Jakby chciał być. Mara też nie, bo zapala światło. Ta temperatura też nie spada do minusowych niestety, no. Jest minus, dobra, mamy freezing, okej. Onryo, Twinsy, Mimic, Moroi. Mimic na pewno nie, bo tu nie ma tych. Moroi? Jest to możliwe. Twinsy na razie najbardziej mi pasują. A na tego to trzeba przynieść jakiegoś tutaj, moi drodzy, tego. Yy, na Onryo to zapalniczki. Te zapalniczki, co ja gadam. Yy, świeczki. Siup, siup, siup. E, krucyfuks, dziękuję. No ale naprawdę, kurczę, nie spodziewałem się takiego investigate'a, moi mili. Nie spodziewałem się. Dajmy tutaj tak, tutaj nad krucyfuksem. Dajmy tu krucyfuksa. I tutaj siup, okej, good, good. Iś, iś. No dobra, sprawdzimy to. Dobra, musimy tak, dostać Hunta. Jak będzie szybszy, to będzie to albo Twinsa, albo Moroi. Moroi im mniej psycha mamy, tym jest szybszy, jakby nie patrzeć, bo nakłada klątwę na Spirit Boxie. Yy, więc jest to możliwe. Okej, okay, dotkną drzwi tutaj, może tutaj powinniśmy dać tego, tego krucyfiksa. Jednak jednego, no myślę, że tak.
Dobra. Dajmy bardziej właśnie po środku, może tak tutaj, koło miśków. Okej, zgasił. Dwa na raz? Tak. Okej, okej. I E M F-y szaleją. Okej, okej. Zaraz Hunt powinien być teoretycznie, jakby był to Onryo. No dmucha ładnie ogólnie, kolega. Dzieje się, dzieje się. Dzieje się. O kurde. Holy shit, man. To jest big deal. Ole moly. Ole moly. Zgasił. Ale nie huntuje przy tym, przy tych zgaszeniach też w sumie, nie? Kurczę. Niby gasi, ale huntów nie ma. Oho. Nie pamiętam też do końca, jak działa ten, ten Onryo, że jak to... Nie wiem, czy to nie było tak, że trzy razy zgasi ci hunt? Jak tak, to by nie wychodziło na to. Jak tak, to może bardziej Moroi albo The Twins. Kurczę, no wariat, ty. No patrzcie to, jak on to zdmuchuje, ty. What the fuck? Can you attack me? Bro? W piwnicy jest hide spot, tyle wiemy. No bym za karty pociągał może, co? Dobra, zaryzykujmy. Hunt? O. Normalnie tupta. Jest to chyba Onryo. Jest to chyba Onryo, moi drodzy. A raczej tak, nie jest szybszy. Raczej nie jest szybszy, więc raczej nie jest to ani Twins, ani nie jest to raczej Moroi, bo nasza psycha jest raczej na niskim poziomie. Tak, jest to stepowanie normalne. Normalny, najzwyczajniejszy chód ducha. No. No dobra. Zobaczymy, czy mam rację jeszcze, nie? Słuchajcie, gdzie ja jestem? Okej. Szuka, szuka. Dobra, po. Mi się wydaje, no, że raczej jest to Onryo. Nie jest zwiększony movement speed ducha. Co chwilę też zgaszał to jednak, więc zaryzykujmy. I tak ten investigate trwa dwadzieścia minut, jeden ponad. <clears throat> Nie jest to movement speed szybki, więc ani nie Moroi, bo nie mamy mało psychy. W sensie, mamy mało psychy i nie jest szybki. Twinsy też mają zwiększony movement speed, bo są właśnie twinsami. Eee, no, Mimik nie ma orbów. Eee, Więc jedyny sensowny raczej tutaj, wiecie, em, pick to jest po prostu Onryo. Zobaczymy, czy mam rację. Jak nie, no to troszkę unlucky, a jak mam rację, to bardzo, bardzo miło ogólnie i będę zadowolony. Także zobaczymy. Jest to Onryo rzeczywiście, moi drodzy, tysiąc czterysta hajsu. Bardzo fajny investigate, naprawdę mega, mega dużo się działo. Holy fuck, dawno nie miałem takiego investigate'a, że wszystko naraz naprawdę tak się rozpierdzielało. No jest to tryb koszmarny, naprawdę. Nie spodziewałem się. Myślałem z początku, że rzeczywiście jest to po prostu Twins, ale jak widzicie, Hunt daje tutaj yy, do myślenia. Także ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkajcie, o subskrypcji, komentarz. No i co, ja się z wami żegnam, widzimy się w jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się do następnego i pa pa!